Cześć. Dzisiaj króciutko będzie kilka słów o znanym polskim podróżniku, obieżyświecie. Jest to nasz słynny Rysio Czarnecki. Rysio, jak wiecie, lubi podróżować za cudze. Wcześniej wykorzystywał szczodrość podatników europejskich, teraz z kolei postanowił wykorzystać hojność podatnika polskiego. A dokładnie Rysio podróżnik poleciał sobie do Tokio, oczywiście na koszt podatnika. Także, moi drodzy, znany obieży świat Ryszard Czarnecki od niedzieli przebywa w Tokio na letnich Igrzyskach Olimpijskich. Przy okazji tej wyprawy światło dzienne ujrzała nieznana ciekawostka z życia naszego Rysia. Podróżnik za publiczne pieniądze w wolnym czasie bywa europosłem. Ten Globetrotter poinformował serwis sportowy Fakty, że właśnie zwiedza stolicę Japonii. Tym razem pojechał tam jako przedstawiciel Komitetu Olimpijskiego. I tutaj należałoby zadać pytanie do P K O L-u, czy nasz Rysio już rozliczył kilometrówkę do Tokio. Także jak wspominałem, Rysio Czarnecki, europoseł PiS, od niedzieli przebywa w Tokio na letnich Igrzyskach Olimpijskich. I tutaj można tak skojarzyć, no znaczy to skojarzenie samo się nasuwa. Pamiętacie, za komuny? Komuna również wysyłała swoich działaczy, ale nie trenerów. Do, teraz jest dokładnie tak samo. I co ciekawe, kibice nie mogą lecieć do Japonii ze względu na pandemię, ale pan Rysio, no, pan Rysio jest działaczem. Yy, Tylko tyle, że Czarnecki nie chciał powiedzieć, co tam będzie robił. Nasz słynny obieży świat poinformował jedynie, że jest członkiem zarządu P K O L.
Jak powiedział, jestem od, członkiem zarządu P K O L od dwa tysiące szesnastego roku, członkiem prezydium od dwa tysiące siedemnastego roku. To jest wiedza powszechna. Jestem w Tokio na sierpno-, sierpniowej części igrzysk. Tyle ujawnił Ry-, Ryszard. I jak się udało potwierdzić we wiarygodnych źródłach, ten nasz lubiany obieży świat chwali w, w, w wolnych chwilach od wojaży zajmuje się polityką. Jego najnowsza przygoda zaczęła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy został europosłem Prawa i Sprawiedliwości. Te jego hobby nie przeszkadza w podróżach oczywiście, czego dowodem jest trwająca odważna ta eskapada do Tokio. W czasie, gdy sportowe rozgrywki są zamknięte dla publiczności, a dla Tokijczyków zaczyna brakować łóżek covidowych w szpitalach. Podróżnik nasz nie ujawnił, jaką misję dostał w Tokio jako przedstawiciel P K O L, ale szczerze wierzę, że dzięki jego obecności na igrzyskach polski sport już nigdy nie będzie taki sam. Wyczynem, gdy jego wyczynem, gdy zepsutym kabrioletem jeździł z Jasła do Bru-, Brukseli, udowodnił, że nie ma dla niego po prostu rzeczy niemożliwych. No, nasz Ryszard bije wszystkich na głowę podróżników. Lubi podróżować, hobbystycznie zajmuje się jako europoseł. Tylko powiem wam tak, no wszystko fajnie, pięknie, tylko jak już lubi tak podróżować, niech zaczyna podróżować za swoje, a nie najpierw okrada podatników europejskich, potem przerzuca się na polskich. Ale w PiSie to chyba jest normalne tam, jeśli ktoś nie kradnie, nie wyłudza, nie kantuje, to nie może być członkiem PiSu. Zresztą tu już na sam koniec wrzucę wam taki filmik, se obejrzyjcie, co pisowcy o tym wszystkim myślą. Chodzi o Rysia oczywiście. A ja wam już dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, cześć.
Co z Ryszardem Czarneckim? On będzie zawieszony w prawach członka Prawa i Sprawiedliwości, zostanie wyrzucony za te manipulacje w Parlamencie Europejskim, sto tysięcy złotych nienależnych pieniędzy, wyłudzanie tak naprawdę pieniędzy podatnika.
No nie, ale nie, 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 ale ty, panie redaktor, no umówmy się, no kwestie związane z wydatkowaniem środków na prowadzenie biura zawsze mogą zachodzić jakieś nieprawidłowości wynikające z nieznajomości, nie, nie z nieznajomości przepisów, ale nie mówię, no ale panie redaktor, ja nie mówię, że nie w porządku, ale nie, nie.
Aha, czyli jest w porządku. Nie, no ale znowu, no ale jak to, pan wie chyba przecież, pan chyba nie pobiera kilometrówek jeżdżąc zupełnie gdzie indziej skasowanym autem.
Ale, <laughs> ale panie, panie redaktor, nie sprowadzajmy oczywiście rzeczy do absurdu.
No to o czym my tu mówimy? Ale taka jest sytuacja Ryszarda Czarneckiego.
Te środki, nie, Ryszard Czarnecki zwrócił te środki, uznał, że rzeczywiście doszło do, do nieprawidłowości, no bo jak każdy ma prawo do wyjaśnienia, do poznania jakby argumentacji.
Ale wcześniej je wyłudzał. A pamięta pan, jak się zaczęło postępowanie, media zaczęły pisać, co mówił Ryszard Czarnecki?
Nie, nie pamiętam.
Że to fake news.
Ale nie pamiętam. Ja po pierwsze nie śledziłem tej sytuacji, czyli dla, dla mnie jest ona zupełnie świeża i uważam, że, że w tym wypadku sprawa jest zamknięta z chwilą oddania tych środków przez Ryszarda Czarneckiego.
Ryszard Czarnecki powinien być wyrzucony z klubu Prawa i Sprawiedliwości. Z Prawa i Sprawiedliwości.
Nie wiem, wiem, że w mediach w ostatnich dniach pojawiły się jakieś informacje dotyczące jego aktywności, rozliczania pewnych rzeczy w Parlamencie Europejskim, ale przepraszam Państwa po prostu, ale państwo, państwo, pani, e, oczywiście,
Ale wyłudzenia pieniędzy podatników. Państw, panowie zawsze stoicie na straży pilnowania publicznego grosza. sto tysięcy złotych, e, przepraszam, euro ma oddać.
pani redaktor, pani redaktor, pani, pani redaktor, uważam, że wszelkie sprawy tego typu powinny być wszechstronnie wyjaśnione, tylko zaznaczam Państwu uczciwie, że po prostu nie znam szczegółów tej sprawy i...
Podobno już oddał. Czyli przyznał się do Ta sprawa jest w prokuraturze polskiej. Co się z nią dzieje?
Ale pani redaktor, ja nie znam spraw, które się toczą w prokuraturze polskiej, poza komunikatami, które się pojawiają i nie znam wszystkich komunikatów, więc pani, pani redaktor, pani redaktor, pani redaktor, pani redaktor, uważam, że sprawa powinna być wyjaśniona.
Ale gdyby dotyczyły się europosła koalicji, to na pewno by pan znał.
Z tego, co pani mówi, została w jakiś sposób wyjaśniona, a jako że ja osobiście się ze szczegółami tych publikacji prasowych w tej sprawie nie zapoznawałem, no nie mogę odpowiedzieć Państwu na pytanie.
Szanowni Państwo, to tak jakby wejść do sklepu, ukraść towar i jeśli później z monitoringu wyjdzie, że ta osoba została przyłapana na kradzieży, odda towar i liczy, że nie będzie żadnych konsekwencji. To pokazuje olbrzymią hipokryzję. Jeżeli ktoś pobrał nienależne środki, to znaczy, że musi być rozliczony również pod względem karnym. Nie ma moż- ktoś oszukał Parlament Europejski. Co więcej, Czarnecki wielokrotnie zapewniał, tak jak pani redaktor powiedziała, że to jest fake news. Jaki fake news, skoro oddał sto tysięcy do kasy Parlamentu Europejskiego? Tej sprawy nie można tak zostawić. Tą sprawą musi zająć się prokuratura. Tylko kiedy zajmie się prokuratura kimś, kto wyłudził pieniądze? No wówczas, kiedy będzie ona niezależna. Czy wy myślicie, że Ziobro pozwoli, żeby partyjnemu koledze spadł włos z głowy? Nie.
Panie marszałku, czy to jest koniec kariery Ryszarda Czarneckiego? Będą jakieś decyzje o zawieszeniu go w prawach członka Prawa i Sprawiedliwości, panie marszałku, czy nie ma decyzji?